Witajcie bardzo serdecznie. Rozpoczęliśmy właśnie okres zwykły. Jesteśmy po zesłaniu Ducha Świętego. Dziś Pan Jezus w Ewangelii proponuje nam naukę na temat domu. Dom wewnętrznie skłócony nie może się ostać.
Jako ludzie często podejmujemy trud wybudowania domu, wynajęcia, kupienia i przede wszystkim o ten dom troszczymy się w jakiś sposób, dbając, pielęgnując, sprzątając, upiększając go, bo każdy, myślę, człowiek chce mieszkać, żyć tam, gdzie jest pięknie, w odpowiednich warunkach.
Jak bardzo jednoczy małżeństwo i rodzinę dbanie o dom. Nie tylko wspólne wybudowanie domu, nie tylko remonty, ale także upiększanie tego domu, zakup mebli, sam projektowanie kuchni, zakup poszczególnych elementów. To jest bardzo ważne, że dom jako miejsce fizycznego zamieszkiwania jednoczy ludzi. Jeżeli w tym domu jest niezgoda, zawiść, niepojednanie, to taki dom ostać się nie może. Jeżeli bez przerwy jest jakaś kłótnia, spór, niepogodzenie, niemożność dogadania się, w jaki sposób ten dom ma funkcjonować, taki dom, taka rodzina, takie małżeństwo na dłuższą metę nie może się ostać według pomysłu Chrystusa.
Chrystus zawsze bardzo konkretnie przedstawia to i obrazowo, że tam, gdzie jest ta niezgoda, gdzie jest ten bałagan, gdzie jest nieład, tam nie ma miłości, tam nie ma Jego obecności. I zobaczcie, że nie może być czegoś tak półwicznego, że trochę w jednym pokoju będzie bałagan totalny, jakiś chaos, a w drugim będzie pięknie wysprzątany. Nie, tak się nie da na dłuższą metę, bo to będzie się wysypywać i to będzie się przechodzić. I tak samo możemy to wszystko porównać do naszego wnętrza, bo przecież my jesteśmy domem, gdzie Bóg mieszka.
Podoba mi się to twoje pogłębienie tej Ewangelii, że my jesteśmy domem Ducha Świętego. Jeżeli człowiek w sobie widzi ten podział, to rozdarcie między cnotą a grzechem, światłem a ciemnością, złem a dobrem i nie stanie po jednej ze stron, po stronie Chrystusa, po stronie Boga, to taki człowiek jako świątynia Boża ostać się także nie może.
Co ciekawe jest też, że Chrystus nieraz mówił konkretnie, że tam, gdzie jest demon, gdzie mieszka ten Belzebub, gdzie jest ten podział, gdzie jest brak miłości, tam nie ma Ducha Świętego. I patrzcie, jak to wygląda w naszej codzienności. Nie da się być tak trochę po tej stronie, trochę po tamtej, bo wtedy serce jest rozdarte, wnętrze jest rozdarte, ten dom się rozdziera. I teraz jaką daje Chrystus receptę? Jak to połączyć? Jak znaleźć to rozwiązanie?
Chrystus na zasadzie proponuje, by On sam zamieszkiwał we wnętrzu człowieka, że mówi w dzisiejszej Ewangelii, że moimi braćmi, siostrami są ci, którzy pełnią wolę Ojca mojego. Innymi słowy, dom jako siebie, jako świątynię Ducha Świętego buduje się przez pełnienie woli Bożej. Podobnie i tak jest naprawdę, dom materialny, zbudowany z cegieł, buduje się poprzez wspólne zamieszkiwanie i poprzez relację z Chrystusem, pełnienie woli Bożej.
W takim domu, gdzie mieszka Chrystus, są naprawdę głębokie relacje. To jest oznaką też dojrzałości wiary. To, że ta wiara nie jest tylko na pokaz, nie jest gdzieś schowana, zamknięta, tak jak nieraz ten bałagan, ale ona jest w centrum, w przestrzeni. I zobaczcie, że w takim domu, gdzie jest Chrystus w centrum, to chce się przebywać. Tam dosłownie czuje się tą miłość Bożą.
Na ile fundamentem Twojego domu, Ciebie samego, jest fundament woli Bożej, Słowa Bożego, modlitwy? Na ile pomiędzy mężem a żoną są nie tylko ciało i uczucia, ale Chrystus?
Na ile w Twoim domu jest czas dla Chrystusa? Na ile tam jest czasu na modlitwę, na przebywanie, na czytanie Jego Słowa? To są konkretne pytania.
Pozwólcie, że zaproponujemy Wam, byście może dwa takie ćwiczenia, by w tym tygodniu posprzątać jakieś jedno pomieszczenie w domu. Może razem, może kuchnię, może przedpokój, może jakieś wspólne działanie, a powtórę, by posprzątać siebie wewnętrznie, swoją świątynię serca, by tam zamieszkiwał Chrystus, by wokół ciebie był porządek i w tobie.
Błogosławionego czasu sprzątania swojego domu i serca z Panem Bogiem.
And our goal is not enough.